A oto i kolejny rubaszny odcinek z Akademii Jazdy Konnej, który tym razem zaczniemy trochę nietypowo, a mianowicie od wyjęcia konia z wybiegu, ponieważ uznałem, że ten jeden raz mogę go oporządzić na odcinku normalnie. Tak, żebyście mogli zobaczyć w sumie, jak wyglądają w praniu te nowe, wspaniałe narzędzia, na które poszło tyle ciężko zarobionych złotówek. Tutaj wziąłem już normalnie te wspaniałe narzędzia do czyszczenia i klikamy na wyczyść konia. Tak, Giewącik już się raduje, jak znowu, co za sformułowanie, jak zwykle leci z niego kurzu tyle, jakby biegał po Saharze. Okej, to już jest, jak widać jest to o wiele szybciej teraz z tym wszystkim, więc już nie zajmuje to tyle czasu, co wcześniej, nie jest tak frustrujące. Jedynie tylko zabawa grzebieniem jest dalej wnerwiająca, tak jak była. Niestety. Jak zwykle leci z tego konia jakiś paskudny łupież. Okej, dobra, ogon czysty. Ale i tak jeszcze jeden kwadrat trzeba jakoś zdobyć, powiedziałem. A niestety gra jakoś badziewnie reaguje na to. I zawsze jest jakiś problem z tym grzebieniem, że zawsze lecą tylko dwa, a trzeci to już prawie, że nigdy. O, dobra, poleciał. I teraz wyciąganie gówna z tych kopyt, z których też się ciągle tego sypie, jakby nie wiadomo po czym ten koń łaził. O, i już jest czysty. I okej, dobra. I możemy dzionek kończyć. No i pewnie trzeba znowu z Kasią porozmawiać. A jakże, zamknij.
Dzień dobry, jak było wczoraj? Jeździłaś konno?
No.
Tak!
I co, fajnie było?
Tak, bardzo fajnie, ale to nie moja przejażdżka interesuje cię aż tak, że cała płoniesz.
Czemu tam jest cudzysłów?
No daj spokój, nie dręcz mnie. Spotkałaś ich, czy nie?
Tak, spotkałam. Mam cię pozdrowić. I zaprosili nas dziś wieczorem nad jezioro.
Nad nasze jezioro? To miło z ich strony. Zapraszają nas nad nasze jezioro.
Nasze?
Chodź, nie bądź taka. Myślę, że to miłe z ich strony. I Krzyś pytał o ciebie.
Ach tak.
A?
Spotkamy się wieczorem przy stajni i pojedziemy tam obie?
Dobrze. Teraz musimy się pośpieszyć, żeby nie spóźnić się na zajęcia.
Czyli oczywiście koniec tej pory dnia. Lecimy z kolejną.
Tak, zajęcia. Irina tam sobie siedzi z Alanem, czy jak mu tam było, a Feodora siedziała z Elizą, o dziwo. Czemu ona nie siedzi z Dorotą? I co mam zrobić? Porozmawiać z Elizą. To najpierw pogadam... A nie, to jest Kasia, więc pewnie coś będzie razem. Feodora, co powiesz?
Jak ty znosisz towarzystwo Elizy?
Mówiłaś. A, co ja ku nacisnąłem. Dorota.
Pani Moreau nie powinna być taka zuchwała. Inaczej moi rodzice zatroszczą się o to, by straciła pracę.
Raczej pani Mora mogłaby się zatroszczyć o to, by ta straciła miejsce w akademii. Co powiesz, Eliza? U?
Co się dzieje?
Ciii, mów ciszej.
Zachowujesz się jak Lefty, sprzedawca, ten dziwny typ z ulicy Sezamkowej. Co się dzieje?
Jak kto? Emil? Uważaj, mam ważne informacje. Over and out.
Brakuje ci na wszelki wypadek prochowca. Co to za informacje?
Prochowca?
Przypominasz sobie nasze ostatnie wieczorne spotkanie?
Eliza, wiem już, o co ci chodzi. Nie jestem głupia. Nie rozpracowujemy aż tylu interesujących przypadków. No już, wyrzuć to z siebie.
Aha.
U Maxa w biurze stoją świeże kwiaty.
Off.
No i co masz do powiedzenia?
Cholerę.
Halo, Paulina! Kontaktujesz? Szukamy tajemniczej zakochanej pary. I tak zupełnie przypadkiem...
Proszę, tylko nie to.
Co? Więc całkiem przez nieuwagę Max ma świeże kwiaty u siebie w stajni? Wszystko jedno. Przypadek? Myślę, że nie.
Ale przecież ich widzieliście, no.
Myślisz, że Max jest właśnie tym, o kogo nam chodzi? Kto niby miałby się z nim spotykać?
Nie mam zielonego pojęcia, ale wyciągnę to jeszcze, choćby spod ziemi.
Olbrzymy.
Bardzo proszę o pozwolenie na odmeldowanie się.
Czy wszyscy tu mają bzika? Na razie.
Na razie. Okej, to zanim teleport, to jeszcze z Kachą pogadamy. I fajnie, że te się przysłuchiwały.
Mam nadzieję, że na tym turnieju przytniemy lepiej niż ostatnio.
Ty znowu chcesz przycinać. Dobra, to kolejna pora dnia. Aha, czyli już wieczór. U. I się Paulina sama obróciła. Porozmawiaj z Kasią. No zobaczę, kurde, te świeże kwiaty. No w cholerę tych kwiatów. Tylko widzę, że tutaj kolejne są plakaty z końmi, te. Tego mi było potrzeba. O, siema Kasia.
Jesteś gotowa?
No jestem, możemy zaczynać.
Tak, możemy zacząć.
Bo nie wiem, co bym miał robić innego. Dobra, bierzemy. Co mam zrobić? Osiodłaj swojego konia. To co, przebieramy się, bierzemy siodło. I z ruchem, jakbyśmy mieli, nie wiem co, w żopie, siodłamy konia. Aha, no zakładaj, Paulina. Okej, jest i gotowe. Kasia już czeka. Co mamy zrobić? Pojedź konno z Kasią na ognisko nad jeziorem.
No. Aha, teraz idzie za mną? Nagle? Już myślałem, że mi znowu zwiejesz. A to takie buty. No, biegnie, biegnie, kurde. A tutaj jak zwykle od groma zakrętów, ciągle ta sama niezmienna trasa. Jaki pacjan założył Akademię Jeździecką w miejscu, gdzie jest tyle zakrętów i nie można nawet, nie wiem, cieszyć się czymkolwiek. <laughs> No chyba, że ktoś lubi zakręty i to dla niego jest sens życia. Ups. A, gdzie to ja miałem biec, kurde. <laughs> Się zgubiłem trochę. Aha, tędy. Dobra. To biegniemy. Kasia dobiegła. I kolejny zakręt. To chyba sztucznie chce grę wydłużać tymi zakrętami. Bo myślę, że to jest po prostu takie fajne. No i chłopaki już są. I oby mieli piccolo. O, jaki teleport.
No wreszcie! Już baliśmy się, że nie przyjedziecie.
Bzdura. Przecież powiedziałam, że przyjdziemy.
Cześć, Kasiu.
Uuu.
Cześć, Krzyś. No tak, macie dużo sobie do opowiedzenia.
Może siądziemy?
No.
Jasne. Mamy też ze sobą coś do jedzenia.
Tak? Piccolo? Czy co oni tam mają?
Miło tu było z wami. Może to powtórzymy.
Jasne, ale może w weekend, kiedy nie musimy wszyscy wychodzić tak wcześnie.
Tak, szkoda, że musicie już iść.
No tak, na pewno jutro też nie będziecie mogli się wyspać.
O.
No dobra, zgoda. Dobranoc.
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 Miłych snów, Kasiu. Na razie.
O. Tak, oni jak zwykle odjechali na tych rowerkach.
Podobało ci się?
Było cool. Dziewczyno, naprawdę owinęłaś sobie Krzysia wokół małego paluszka.
Cool.
Nie może od ciebie oderwać oczu.
Tak? Miałam wrażenie, że Alex był nie mniej zachwycony niż ty.
Naprawdę tak myślisz? No nie wiem.
Ach, przestań, nie mów tak. Musiałaś zauważyć, że przez cały czas patrzył na ciebie maślanym wzrokiem.
Oho.
No tak, on też mi się podoba.
Oho. Uuu.
Widzisz, przecież nasza czwórka idealnie do siebie pasuje. No już wracamy, inaczej będziemy mieć spore kłopoty.
A czemu kłopoty? Co, już koniec tego dnia? Tylko zaraz, czy koń był już oporządzony? Bo tak muszę zobaczyć. <laughs> Chyba nie był, tak? No oczywiście, że nie jest oporządzony. O, w dupę, gdzie jest mój koń? <laughs> Boże, koń został pewnie nad bajorem, tak? O, jasny gwint, muszę brać konia. Dobra, wiecie co, z racji tego, że ten odcinek byłby bardzo krótki, ja nie chcę go tak szybko kończyć, to zakończymy go tak, jak go zaczęliśmy, czyli oporządzeniem stajni. A posłucham jeszcze, co Kasia powie.
Pożyczysz mi zgrzebło? Nie pamiętam, gdzie położyłam swoje.
Pytała się już o zgrzeble, ty cholero. Konie. Pogłasz swojego konia? Ale to nie jest mój koń. O, jakie słodkie. I co, tu też mogę swojego konia pogłaskać? O, dźwięki cudne. Teraz sobie posłuchamy coś, jak programista żre. Mhm, tak, to było wspaniałe. Okej, no to ten odcinek jednak troszeczkę może wyjść dłuższy niż sądziłem. Dobra, stajnia jest. No, jak już jesteśmy, to od razu bierzemy sobie olbrzyma. Okej, jest olbrzym i... W sumie nie... A, tak, oczywiście. W sumie nie wiem, czy trzeba z nim wyłazić, czy nie. Wolę go brać na wszelki wypadek. No i robimy sobie trening. Więc sobie będziecie mogli zobaczyć, jak to cudo wygląda przy okazji. Chociaż pewnie gra i tak tym kiedyś nas w końcu uraczy w trakcie rozwoju cudnej fabuły. No chyba, że to jest tak z dupy dodane. Okej, czyli Quick Time Event. A, który od razu skopałem na wstępie. <laughs> Dobra, ten już po las. Mhm, piękna muzyczka w tle. O, to mi dzisiaj wyjątkowo idzie do dupy. <laughs> Dzisiaj, a raczej teraz, bo już dzisiaj to już nie wiem, który raz w to gram. Ech, po prostu sobie zrobiłem sesję nagraniową z tymi odcinkami. No dobra, ale no 5% i tak wpadło. No okej, może być. Nie wiem, gdzie jest olbrzym, ale mam to w sumie gdzieś. Aha, tam jest olbrzym. Może dojdzie jakoś. No to co? Teraz trzeba potrenować skoki. Bo to bardzo ciekawe. Można je trenować jeszcze tam nad bajorem, ale tu jest o wiele szybciej i łatwiej, więc nie chce mi się tego robić tam nigdy. Okej. A, szlak. Myślałem, że się akurat pojawi to do używania ta ikonka. Aha. Mhm. No, użyj. I trening. A, olbrzym przy okazji dochodzi.
Niech się uczy. Też pewnie ma na to wywalone wszystko. Okej. Skoki plus 5. To jeszcze jazda westernowa. I zderzenie ze ścianą. Bo tak. No i co z tego, że Paulina zmęczona, wieczór jak widać się w ogóle nie zmienił, <laughs> słońce na tej samej pozycji i biegnę w złą stronę. Myślę, że to jednak pójdzie trochę szybciej. <laughs> A tu takie buty. No ale jak ktoś lubi dłuższe odcinki, to mam nadzieję, że będzie mimo wszystko zadowolony, że w końcu nie jest to 11 czy 12 minut. A wyjdzie może, nie wiem, z 15-16, tak tylko strzelam teraz. Olbrzym jak zwykle gdzieś w tyle, mamy to gdzieś. Jedziemy na westerna. Tutaj też można trenować w trzech, nie wiem, dyscyplinach. W takim hamowaniu szybkim, albo wjeździe między beczkami, albo wjeździe między tyczkami, co też właśnie to uczynimy. Ok, używamy i między tyczkami wyścig, czyli kolejny quick time event. I epicka muza. O, to spieprzyłem. <laughs> Ta. No i zaliczone. Okej. Koń spadł z nieba i można wracać do... Olbrzyma nie ma? Tak, można wracać do... A raczej pod wybieg. O, i dopiero przylas. Widzisz, nic się nie oczej, bez jej wolny, cholera jedna. Kolejny taki z dupy zakręt. Jakby to było o wiele prostsze, jakby tej górki tu nie było. A i jak wygodniejsze. Tej małej cholery jeszcze nie ma? Jak to się wlecze? Paskudnie. No i właśnie coś takiego to jest jeszcze ta jedna z tych dyscyplin. Na westernie. Dobra. Młody zostaje tutaj. Ja tu podjeżdżam pod stajnię. Dobra, zsiadamy. I można się zabierać za czyszczenie stajni. Tak, to takie pasjonujące. I żeby było paskudniej, najpierw wymienimy, a raczej nie wymienimy, a nalejemy wodę. Tak, żeby sobie specjalnie Paulina mogła podreptać w tym pięknym, jakże ubrudzonym boksie. Ot taka moja mała zemsta za to, że się rusza i chodzi jak jasna cholera. I że w ogóle ma rozum jakiegoś, nie wiem, No, dobra. Woda jest, teraz można jeść po paszę, która o dziwo się jeszcze nie skończyła. Mhm. Ups, ups, ups. O! Wiadro przyszło przez ścianę, ale to kto by się tym przejmował. Tak. Dajemy koniu paszę, niech sobie żre, bo to takie fajne. W sumie tyle dobrego, że ten boks dali na wprost tych wideo, więc nie trzeba aż tyle łazić. I ile ten koń narąbał tych kulek? Jedna, druga, trzecia, czwarta, teraz piąta kupa, szósta i okej. Widły rzucamy gdzie popadnie i lecimy po słomę, a potem po konia, tak. Aha. Oho, się szykuje chyba najdłuższy odcinek w historii tej serii. Jak na razie. No i jest kuń. A, przypadkowo dałem, żeby go pogłaskać, ale no dobra, niech się cieszy. A, Giewont kochany. Dobra, używamy stajni. Więc trzeba zejść. No. Dobra. Aha, siodło się nagle zmieniło na coś innego. Aha. Dobra, rzucamy je, się nie przebieramy, bo Paulina moim zdaniem w tym stroju wygląda o niebo lepiej. Bierzemy zestaw do pielęgnacji. Bierzemy. Piękny odwrót i biegniemy, jakby się paliło i się komuś nie chciało w to uwierzyć. <laughs> Dobra. Tworzymy w boksie nową Saharę. Bo czemu by nie? Aha, teraz kardaczem, tak? To kardacz był? Zaraz zobaczę. No, kardacz, tak, piękna nazwa.
Dobra, jeden punkcik zleciał. Tu cię trochę poczeszemy. Tu mi się nie da. Dobra, tam się dało. I ogon jeszcze. Lecimy. Tak, pucujemy ci ogon, koniu. Tak, pucuję konia. Wspaniałe zajęcie. Będę miał się czym pochwalić, kurde. Dobra, i wywalamy gówno, którego jest tu zawsze tona. No chociaż szybko leci. Okej, koń znów jest czysty. Okej. No to co? Wyszedł chyba najdłuższy odcinek, tak na liczniku mamy jakieś 19,5 minuty prawie, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia, czy tam usłyszenia w kolejnym. Na razie.